Zadanie 29. Rozważamy wszystkie równoległoboki o obwodzie równym 200 i kącie ostrym o mierze 30 stopni. Podaj wzór i dziedzinę funkcji opisującej zależność pola takiego równoległoboku od długości boku równoległoboku. Oblicz wymiary tego z rozważanych równoległoboków, który ma największe pole i oblicz to największe pole. Zapisz obliczenia. Jest to zadanie optymalizacyjne, którego możecie się spodziewać na maturze w maju. Rozwiązujemy to zadanie etapami. Pierwszą rzecz, jaką mamy powiedzianą w zadaniu, rozważamy równoległoboki o obwodzie równym 200 i wiemy, że kąt ostry tych równoległoboków jest o mierze 30 stopni. Co dalej mamy zrobić? Podać wzór i dziedzinę funkcji, która nam opisuje zależność pola takiego równoległoboku od długości x boku równoległoboku. I później mamy obliczyć wymiary tego równoległoboku, który ma największe pole i mamy obliczyć to największe pole. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to narysujemy rysunek. I co mamy podane? Mamy podane, że kąt ostry ma miarę 30 stopni i mamy dwa jakieś boki. Nazwiemy sobie x i y. Wiemy też, że obwód jest równy 200, czyli mogę zapisać, że 2x plus 2y równa się 200. Ponieważ później mam podać wzór i dziedzinę funkcji w zależności od długości boku x, to wyliczymy z tego równania y. Czyli przenosimy 2x na drugą stronę, pamiętamy, żeby zmienić znak, czyli 2y równa się 200 minus 2x. Dzielimy na 2, otrzymujemy, że y równa się 100 odjąć x. To, co musimy zrobić, to wyznaczyć dziedzinę naszej funkcji. Możemy to już zrobić na tym etapie. Ponieważ x i y są długościami boków, to muszą one być większe od zera. Y mamy wyznaczone za pomocą 100 minus x, więc to również musi być większe od zera. Przenosimy 100 na drugą stronę, otrzymujemy, że minus x jest większe od minus 100. Dzielimy na minus 1. Pamiętamy, że jak dzielimy przez liczbę ujemną, to znak nierówności zmieniamy na przeciwny, czyli otrzymujemy, że x jest mniejsze od 100. Teraz zaznaczamy sobie te dwie nierówności na osi liczbowej. X większe od zera są na prawo, mniejsze od 100 są na lewo. I naszą dziedziną to będzie część wspólna. Dziedziną naszej funkcji będą x, które leżą w przedziale od 0 do 100. No to już dziedzinę mamy, trzeba znaleźć teraz naszą funkcję. W tym celu musimy posłużyć się wzorem na pole równoległoboku, który mamy w tablicach. Macie tam podane oczywiście trzy wzory na pole równoległoboku. Pole równoległoboku będziemy obliczać z tego wzoru, gdzie mamy wykorzystane długości boków oraz kąt pomiędzy nimi. Czyli pole będzie równe a razy b razy sinus alfa. No to możemy teraz sobie zapisać, ponieważ my będziemy mieli funkcję w zależności od x, to sobie zapiszemy tą funkcję jako p od x i to się równa. Nasz bok A ma długość x, bok B to jest nasz bok y, czyli 100 minus x i kąt alfa ma miarę 30 stopni, czyli mamy razy sinus 30 stopni. Czyli będziemy mieli x razy 100 minus x. Sinus 30 stopni odczytujemy z tabelki, która również jest w tablicach i sinus wynosi 1 druga. Opuszczamy teraz nawiasy, czyli mnożymy 1 druga razy x razy 100 to jest 50x, 1 druga razy x razy minus x to jest minus 1 druga x kwadrat. I to jest nasza funkcja.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.
Widzimy, że tą funkcją jest parabola, ponieważ a jest mniejsze od zera, wynosi minus 1 druga, to ramiona tej paraboli są skierowane w dół i największe pole, czyli największa wartość tej funkcji będzie tutaj w wierzchołku. Czyli obliczamy, dla jakiego x wartość tej funkcji jest największa. Obliczamy to ze wzoru na pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli, czyli p równa się minus b przez 2a. U nas b wynosi 50, czyli nasz x równa się p i to jest równe minus 50 przez 2 razy minus 1 druga, bo a wynosi minus 1 druga. Czyli mamy minus 50, 2 razy minus 1 druga to jest minus 1, czyli wychodzi 50. Oczywiście sprawdzamy, czy to 50 mieści się w dziedzinie funkcji. No i widzimy, że się mieści. Czyli jeden bok będzie miał długość 50. Teraz obliczamy drugi bok, czyli to będzie 100 minus x, czyli będziemy mieli 100 minus 50, czyli 50. Czyli tak naprawdę widzimy, że naszym równoległobokiem jest romb o boku 50. No i teraz jeszcze co mieliśmy obliczyć? Mieliśmy znaleźć to największe pole, tak? Obliczyć to największe pole. Więc obliczamy teraz P od 50, czyli mamy 50 razy 50, odjąć 1 druga razy 50 do potęgi drugiej, czyli 2500 odjąć 1 druga razy 2500, to jest 2500 minus 1250, czyli 1250. I to jest odpowiedź do naszego zadania.